Litania wynagradzająca zniewagi Jezusowi utajonemu w Najświętszym Sakramencie. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie za nieskończoną miłość ku nam odbierający obojętność i lekceważenie, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie przez nas znieważany, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie przeznaczony na znak, któremu sprzeciwiać się będą, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie wydawany na pastwę nienawiści Twoich nieprzyjaciół, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie wyszydzany i bluźnierstwami obrażany, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie niegodnie przyjmowany, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie przez świętokradców sponiewierany i wzgardzony, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie przez wielu wybranych sług Twoich nieczczony, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie w wielu kościołach opuszczony i zapomniany, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Za znieważanie tak wielkiego sakramentu miłości wynagradzamy Ci, Panie. Za niegodne ciała i krwi Twojej przyjmowanie wynagradzamy Ci, Panie. Za niegodne zachowanie w kościołach w Twojej obecności w Najświętszym Sakramencie Wynagradzamy Ci, Panie. Za nienawiść bezbożnych. Wynagradzamy Ci, Panie. Za rzucane przeciw Tobie bluźnierstwa. Wynagradzamy Ci, Panie. Za oziębłość wielu Twoich dzieci. Wynagradzamy Ci, Panie. Za niewdzięczność i zapomnienie ludzi o Tobie w Najświętszym Sakramencie. Wynagradzamy Ci, Panie. Za profanację Twoich świątyń. Wynagradzamy Ci, Panie. My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, abyś wszystkich wiernych głęboką czcią i gorącym nabożeństwem do Najświętszego Sakramentu obdarzyć raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś wszystkim świętokradcom znieważającym Najświętszy Sakrament łaski szczerego nawrócenia udzielić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś braciom odłączonym dostatecznego poznania tej tajemnicy miłości udzielić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś serca nasze coraz gorętszą miłością do Najświętszego Sakramentu zapalić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas do częstego i godnego przyjmowania Komunii Świętej zachęcić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w godzinie śmierci tym niebieskim pokarmem posilić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś wynagrodzenie nasze łaskawie przyjąć raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu w Najświętszym Sakramencie, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Twoja cześć, chwała, nasz wieczny Panie, na wieczne czasy niech nie ustanie. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty z nieskończonej miłości Twego serca dzień i noc pozostajesz z nami w Najświętszym Sakramencie, a za miłość odbierasz obojętność, szyderstwa, świętokradztwa i wzgardę, którymi ludzie Cię obrażają.
Daj nam tę łaskę, błagamy Cię, Panie, abyśmy Ciebie za tak liczne zniewagi szczerze przepraszali i wynagradzali za nie jak najgorętszą miłością i uwielbieniem. Dopomóż nam, Panie Jezu, abyśmy Cię zawsze jak najgodniej w Komunii Świętej przyjmowali, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.